No, my to все знаем, но у нас есть демократия, так управляют сумасшедшие, да? И я, конечно, для меня Россия – это альянс, это союзник против Украины.
Znajomy mi mówił, że był chyba na rezonansie, musiał zapłacić 700 zł, a stojący za nim Ukrainiec zapłacił chyba 200, bo mu tam państwo w jakiś sposób 500 refundowało. Więc to się ludziom nie podoba.
Naprawdę są takie przypadki?
No, osoba publiczna mi o tym powiedziała.
I pan tej osobie wierzy?
To bardzo wiarygodna osoba publiczna.
A może to jest jakiś fake?
Z satysfakcją prezentuję Państwu plon pracy zespołu ekspertów Korony. To jest konferencja prasowa Konfederacji Korony Polskiej. Tytuł Stop Ukrainizacji Polski. Jest to dokument o charakterze z jednej strony diagnostycznym, prognostycznym, a z drugiej strony zawiera on szereg rozwiązań prawnych problemu, który narasta.
Ja otwarcie mówię, że Polska powinna być w sojuszu z Rosją i tyle. To oczywiście trzeba pamiętać, naszym wrogiem jest Ukraina, a nie Rosja. Przecież w historii nigdy nie było żadnych wojen, żadnych mordów rosyjsko-polskich.
Powiem tak. Życzę zwycięstwa Federacji Rosyjskiej. Nigdy tego nie ukrywałem.
Поставки вооружений Киеву. Не согласны с действиями властей граждане считают, что меры поддержки Украины больно бьют по их карманам и требуют, чтобы власти прекратили прикрывать свое воровство помощью Украине.
Stop ukrainizacji Polski.
Остановить украинизацию Польши! Остановить деполонизацию Польши!
Stop depolonizacji Polski.
Речь идет о том, чтобы Польша была польской.
Chodzi o to, żeby Polska była Polska.
И это то, что мы хотим выразить.
I to właśnie wyrazić. Rozmaici znani i lubiani nasi polscy patrioci.
Дамы и господа, наша задача собраться, а там будут выступать самые разные наши соотечественники, польские патриоты, которых объединяет стремление к тому, чтобы Польша была польской.
Jednoczy ta wola, to dążenie, żeby Polska była Polska. Ten nasz przekaz adresujemy w gruncie rzeczy nie do Ukraińców, ale do Polaków, do rodaków, licząc na to, że będą oni wywierać nacisk, taki nacisk polityczny, społeczny na władze Rzeczypospolitej Polskiej, które prowadzą choćby w okrąglaku za moimi plecami barwy narodowe obcego państwa,
Свое послание на самом деле мы адресуем не украинцам, а полякам, соотечественникам, в надежде на то, что они окажут давление, политическое и социальное давление на власть Республики Польша, действия и упущения которых привели к деполонизации Польши, к украинизации Польши, чему есть многочисленные примеры здесь, в этом районе. Например, за моей спиной флаг с национальными цветами чужой страны на том месте, которое принадлежит хозяевам, а бело-красный флаг, а бело-красный идет во втором ряду.
a biało.
Поэтому я поднимаю лозунг «Остановить украинизацию Польши».
Flagowy w swoim czasie.
Grzegorz Braun z Konfederacji żądający przerwy w obradach z powodu ukraińskich flag obecnych na zewnątrz i wewnątrz polskiego parlamentu.
Flaga Ukrainy na gmachu Sejmu wisi w miejscu przynależnym gospodarzowi. To się nie godzi.
Gospodarz udzielił części budynku po to, żeby solidaryzować się z Ukrainą. Właśnie gospodarz.
A więc flaga Ukrainy,
A gospodarzem jest Wysoka Izba. Dziękuję bardzo.
Na tym samym posiedzeniu Sejm zajmował się polską ustawą sankcyjną uderzającą w podmioty związane z Kremlem i zakazującą importu rosyjskiego węgla. Przyjęto ją bez głosu sprzeciwu, wstrzymała się jedynie Konfederacja. Do Komisji Etyki trafił wniosek Dariusza Jońskiego przeciwko Januszowi Korwin-Mikkemu za wpisy o Mariupolu czy Buczy, poddające w wątpliwość rosyjskie zbrodnie.
Z platform społecznościowych dowiadujemy się, że internet ukraiński elektryzuje nagranie pewnej pani, która tłumaczy, jak pracując w Polsce zaledwie tydzień dostać minimalną polską emeryturę. Przypomnijmy, że rząd Platformy Obywatelskiej zawarł umowę pomiędzy państwem polskim a państwem ukraińskim dotyczącą możliwości wypłacania emerytur obywatelom, jeżeli pracują w danym państwie. Na mocy tych przepisów ktoś, kto ma ukończony staż pracy i kto był zarejestrowany chociaż przez jeden dzień czy przez jeden tydzień jako pracownik właśnie w Polsce legalnie, nabywa prawa do minimalnej emerytury pod warunkiem, że ukończy staż pracy niezbędny do tego, żeby wypłacać emeryturę. I tak właśnie ta pani, która zrobiła to nagranie, relacjonuje to swoim rodakom, aby rejestrować się w Polsce i uzyskiwać to prawo.
Na budynku polskiego Sejmu wisi ukraińska flaga. Polacy przepłacają za węgiel, bo nie może być rosyjski. Restauratorzy w Polsce zmieniają nazwę pierogów z ruskich na ukraińskie, a swoją działalność w Rosji zamknęło 80% polskich firm. Ukraińscy emeryci otrzymują minimalną polską emeryturę po jednym dniu pracy w Polsce, a w niektórych szkołach polskie dzieci uczą się języka ukraińskiego, chociaż to my jesteśmy gospodarzem we własnej ojczyźnie. Wszystko w imię solidarności z braćmi ze wschodu. Nawet polscy politycy chodzą z ukraińską flagą w klapie marynarki, a pan prezydent Duda wykrzykuje słowa Sława Ukrainie.
Witam Państwa. Występujemy tu jako trzech posłów partii Korwin, jeszcze partii Korwin. Natomiast no niestety po prawdziwej kanonadzie nieodpowiedzialnych wypowiedzi prezesa na tematy, nazwijmy to ukraińskie, jesteśmy zmuszeni no, wypisać się z partii Korwin. Oczywiście wiemy, że Janusz Korwin-Mikke takie wypowiedzi miał już wcześniej i od lat był znany z takich prorosyjskich różnych wypowiedzi, mniej lub bardziej prorosyjskich. Natomiast no, w zwykłych, spokojnych czasach Pokoju, no nie, no był to tylko jakiś taki irytujący ekscentryzm, natomiast od kilku tygodni jest to temat numer jeden w Polsce i pewnie jeszcze długo będzie.
Trudno być zdziwionym, że Grzegorz Braun jest człowiekiem absolutnie prorosyjskim.
Nie, nie.
No więc on był prorosyjski, jest prorosyjski, być może będzie prorosyjski.
Ale tak, pani redaktor, jakby pani mi dała dokończyć, to ja bym dotarł do tego, w którym momencie my się rozstaliśmy z Januszem Korwin-Mikkem, ponieważ rozstaliśmy się w momencie, w którym no, Janusz Korwin-Mikke niestety przekaz miał właśnie dokładnie taki sam i tutaj no, były różne jego akcje typu właśnie no, takie mieszanie w przekazie, że tak powiem, tak?
Mhm.
To znaczy wtedy, kiedy wszyscy wiedzieli, co się dzieje, no to on miał wątpliwości. No a później pojawiły się jeszcze ciekawsze rzeczy, jak na przykład wpis o tym, że Rosja ma moralną rację w tej wojnie.